Ja zacząłem płakać. Ja, jak posłuchałem historii tych młodych ludzi, jakie oni czasem mają mm, życie prywatne, jakiego nie mają życia prywatnego, z czym muszą się mierzyć. Michał, wierz mi, ja usiadłem z tyłu, mówię, nie wierzę. Po pierwsze nie uwierzyłem, znaczy uświadomiłem sobie, jak, jakie złe dorastanie potrafią zgotować rodzice tych dzieci swoim dzieciom. Z jakimi rzeczami oni muszą się mierzyć. Jaka jest czasem yy, patologia w domach. Bo w zasadzie dziecko potrzebuje, małe dziecko potrzebuje dwóch rzeczy. Potrzebuje, kiedy przekracza próg domu, bezpieczeństwa domowego i miłości rodziców. Bezpieczeństwa nie ma w domu i nie ma miłości. To jak ten dzieciak ma normalnie dorastać? I to dla mnie było przerażające, że osoby, które wchodzą w dorosłe życie, muszą się zmierzyć z takimi sprawami. Michał, wierz mi, ja usiadłem, wy tego nie widzieliście? Ja siedziałem i ryczałem. Mi było tak z tym wszystkim źle. Mówię, no nie wierzę, no nie wierzę. I jedziesz, jedziesz i to cztery takie dni i każdego kolejnego dnia słyszysz historię jeszcze w zasadzie gorszą, niezrozumiałą dla dorosłego faceta, jak można traktować yy, nawet kolegów, gdzie nie ma miłości, gdzie w zasadzie dzieciak wychodzi z domu na ulicę po to, żeby się czuł bezpiecznie.
Zderzyłeś się z tym światem.
Wychodzi z domu po to, żeby zaznać bezpieczeństwa na ulicy, a, bez, a tego bezpieczeństwa nie ma i go nakręcają negatywnie.